Weronika, Weronika Rosati, wielka gwiazda, sławna gwiazda, la la li. Weronika, Weronika Rosati, do Los Angeles chciała lecieć bez kontroli. Tak, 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 na lotnisku, a, wielka gwiazda, od niej basta, co i tam kontrole, nie dotyczą jej one, no bo jak wielka gwiazda może być kontrolowana, to tak jakby była prześladowana, ona jest przecież znana, w telewizji oglądana, więc jak może być kontrolowana? Weronika, Weronika Rosati, wielka gwiazda, sławna gwiazda, la la li. Weronika, Weronika Rosati, do Los Angeles chciała lecieć bez kontroli. Tak, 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 na lotnisku, a, kłóci się, kurtki nie chce zdjąć i wykrzykuje wszystkim wciąż. Jestem wielka gwiazda, ode mnie jazda, jestem znana, podziwiana, więc nie mogę być kontrolowana. Weronika, Weronika Rosati, wielka gwiazda, sławna gwiazda, la la li. Weronika, Weronika Rosati, do Los Angeles chciała lecieć bez kontroli.